Witam Was. Pokażę Wam dzisiaj roślinę, która jest uważana za jedną z najpiękniejszych roślin w ogrodach. No niestety u nas jeszcze dość rzadko e, stosowana, a szkoda, bo naprawdę jest bardzo urokliwa. To jest roślina, która pochodzi z Azji, jednak doceniona jest również i u nas, bo na wystawie Zieleń to Życie zdobyła medal brązowy, a na wystawie w Holandii medal srebrny. Tawlina jarzębolistna, bo to o niej mowa. Tylko że to jest odmiana na licencji, jest to młodsza siostra odmiany bez licencji. Ta dorasta zaledwie do metra wysokości, dlatego świetnie nadaje się na formowane żywopłoty. Rozrasta się rozłogami, tworząc takie rozłogi, więc w takich mniejszych ogrodach ona powinna rosnąć albo w pojemnikach, albo w skrzynkach. I wtedy fajne kształty, przybiera taką formę półkulistą. Ale jeżeli będziemy ją ciąć, naprawdę będzie idealnym żywopłotem. Zresztą pokażę Wam to później w zestawieniu z czerwonym bukiem, bo ona bardzo fajnie wygląda w zestawieniu z czerwonymi liśćmi, z roślinami o czerwonych liściach. I z przodu posadzę krzewuszkę purpurową. Tak więc e, najpiękniejsze w niej są liście i one są naprawdę świetnych kolorów. Już pierwsze takie wiosenne, drobne przyrosty są koloru bardzo intensywnie różowego i później zamieniają się w lekki pomarańcz. No i temu e, kolorowi zostaje wierna aż do samej jesieni. Tak przez cały okres letni i przez e, okres jesienny głównie pomarańcz króluje na tej roślinie, pomieszany trochę z zielenią, z żółcią, z takim w tej chwili nawet bordowym kolorem. Do tego w miesiącu czerwcu i w lipcu zdobią tą roślinę również fajne takie wiechowate, białe kwiatostany, takie długie. No niestety jeszcze w tej chwili nie kwitnie, ale pokażę Wam na zdjęciu, jak to wygląda. Roślina bardzo, bardzo kolorowa, wnosi taki fajną energię do naszego ogrodu. I roślina, która jest polecana zwłaszcza do nasadzeń w miastach, dlatego że ona, jak żadna inna, wchłania te najgorsze szkodliwe czynniki, które y, są w naturze. Także wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia powietrza ona po prostu wchłania głęboko. Także jeżeli chcemy mieć świeże powietrze u siebie w ogrodzie, to to jest gatunek właśnie dla nas. Zapraszam Was do obejrzenia y, tego filmu. Warto wspomnieć jeszcze, że ta roślina jest całkowicie mrozoodporna, świetnie sobie radzi w czasie suszy i właściwie nie ma żadnych szkodników. Także no, to jest roślina dla Was. Zapraszam Was do obejrzenia dalszej części filmu. Pokażę Wam taki mini ogródek, jak można było, jak można ją fajnie zagospodarować. Może się Wam spodoba. I do zobaczenia kolejnym razem.